Dobrze, proszę Państwa, ponieważ no niestety przez to, że nie dojechali do nas wykładowcy, e, nasze sympozjum kończymy wcześniej. Ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wykładowcom, wszystkim uczestnikom, wszystkim firmom, które dzisiaj się prezentowały, wszystkim osobom, które uczestniczyły i były z nami tutaj. Bardzo mm, chciałabym prosić, jeżeli by była taka możliwość, żeby Państwo nie tracili z nami kontaktu i jak najbardziej wszelkie cenne informacje z Państwa strony do nas by trafiły, były dla nas naprawdę bardzo cenne, bo um, zamierzamy, planujemy, aby takie spotkania odbywały się cyklicznie, więc każda właściwie informacja z Państwa strony na temat nawet jakichś e, rzeczy, które po prostu Państwa interesują, jest dla nas bardzo cenna. Proszę odwiedzać nasze strony internetowe, tam na pewno e, będą się ukazywać najnowsze informacje, jakie szkolenia będziemy przeprowadzać, jakie konferencje e, i czy uda się nam spotkać za rok na przykład na sympozjum fizjoterapii i masażu profesjonalnego, tak, z jakimiś nowymi, ciekawymi tematami. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. I cóż, os- osobami, które jutro mają warsztat o godzinie dziewiątej, spotkamy się w studium medycznym na Okopowej trzy. Z osobami, e, które zostają dzisiaj na studium, spotkamy się wieczorem. A Państwa, którzy odjeżdżają, żegnam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że spędzili Państwo miły czas. Do zobaczenia i dziękuję bardzo.